Więc mamy Forda Mondeo dwa tysiące szesnasty rok. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić filtr powietrza, filtr kabiny w Fordzie Mondeo. To jest wersja angielska, będzie z tej strony, w wersji europejskiej będzie z drugiej strony, ale ta sama procedura wyciągania jest. Więc Wam pokażę. Najpierw wyciągniemy ten element, on jest wciskany. Otwieramy z tej strony, delikatnie podważamy. Widzimy, że odchodzi. Mamy na wierzchu tego typu zaciski tu są. Następnie widzimy tutaj śrubki, dwie śrubki. Będzie siódemka. Zamykamy. Od spodu tutaj mamy też dwie śrubki. Cztery śruby odkręcamy. Następnie otwieramy to. I z tej strony musimy tutaj tą, ten plastik też odpiąć. Widzimy tutaj, że jest przełącznik jakiś elektryczny, więc pamiętajmy, jak go odginamy, to żeby nie z dużym impaktem, żeby nie wyrwać kabla. Więc delikatnie podważamy. Też jest na wcisk. O, odskoczyło. Cztery wciski. Jeden, drugi, trzeci, czwarty kabelek. A tu jeszcze piąty jest wcisk. Odkładamy na bok, tak żeby nam nie przeszkadzało. Następnie podejmujemy próbę wyciągnięcia teraz tego schowka. On jest też na wcisk. Jedyną rzecz, którą pamiętajmy, jest światełko, więc jest podpięta elektryka do tego schowka, żeby za mocno nie szarpnąć, żeby nie wyrwać kabla. Z wyczuciem. O, wyszło. Mamy kabelek tutaj. Dopniemy go, żeby nam nie przeszkadzał. Tak ten kabelek tutaj wygląda. Wystarczy. O, tak. Wcisnąć tutaj i do góry go. Wyszedł. Odkładamy schowek na bok. Widzimy tutaj dojście do filtra kabiny. Tutaj musimy podejść do tych dwóch śrubek i je odkręcić. Jedna jest tutaj i druga jest u góry. Więc odkręcenia tej śrubki tam nasadowy kluczyk to jest siedem na trzydzieści dwa albo Torx. Jeżeli Torx, to ja mam T dziesięć. Ok. Poluzowaliśmy śrubki, widzimy, że plastik nam odchodzi automatycznie.
Ok, mamy nowy filtr. Strzałki pokazują, tu wpada, tu wylatuje, więc wkładamy go w taki sposób. Dociskamy na tyle, ile to możliwe. I następnie zakładamy osłonę. Z tej strony jest na wcisk. Dociskamy. Z drugiej strony dokręcamy śrubki. Ok, teraz składamy wszystko w tej samej kolejności, tak jak rozbieraliśmy. Czyli najpierw wsadzamy z powrotem schowek. Pamiętamy, żeby podpiąć kabelek. Skoczyło. Tutaj wsadzamy na prowadnicę. Jak widzimy, tutaj są te zatrzaski, mają swoje miejsce, jedno, drugie. Tutaj z tej strony tak samo są zatrzaski, są miejsca, na, gdzie mają wejść. No i tak robiąc to na pewno wejdzie w swoje miejsce. Jak już mamy tak wstępnie włożone, dociskamy. Ok. Skoczyło na swoje miejsce. Zakręcamy teraz śrubki. Jedną, drugą i jedną tam, drugą tutaj. W następnej kolejności wsadzimy to z powrotem na wciski. Więc tutaj wpasowujemy też tam, gdzie ma to wskoczyć. Pamiętajmy, żeby kabelek ładnie tu się wpasował też z powrotem. I tutaj górne. I tutaj drugie. Jak wpasujemy, to reszta wpasuje się idealnie też. I dociskamy. Skoczyło wszystko na swoje miejsce. Teraz tą osłonkę. Przy zakładaniu zalecam z tej strony najpierw. A, to musi być otwarte najlepiej z tej strony. Wstępnie przykładamy. Jak już widzimy, że leży w ładnej pozycji, dociskamy. Widzimy, skoczyło wszystko na swoje pierwotne miejsce. Zamykamy. Gotowe.